Boże, co za kaszana.
Ale wtopa. <laughs> Gdyby to jeszcze chłopaki zrobili. Ale to my.
Nikt się tego po nas nie spodziewał.
Boże, co za kaszana.
Przechlapane. Wstyd mi.
Dziewczyny, przestańcie. Już mi niedobrze od tych waszych wyrzutów sumienia.
A co ty taka mądra? Może masz to wszystko w, w nosie, co?
Jak się z tym czujesz? No co dziewczyny, no co, no co? No ja to wymyśliłam. Już nie mogę tego słuchać.
Stara, jakby nie było, też tam byłam.
No.
Co no?
No, no ja też tam byłam. Myślicie, że Dyr nas zawiesi?
Oby zawiesił, a nie wywalił.
Kurde, weź mnie nie strasz.
Ja zaraz umrę z tego czekania.
No pannice, zapraszam do dyrektora.
No i co?
Nie bójcie się, dziewczyny.
No jak to co? No raz kozie śmierć.
Pięknie. Jesteście zawieszone. Nie. Będziecie sprzątać teren wokół szkoły. Od dzisiaj macie dyżury. Codziennie. Przez miesiąc.
Co?
Chyba że mam dla was inne zadanie. Wykażecie się dojrzałością, cierpliwością, siłą woli. Hmm? Co wybieracie?
Karcer! Znaczy salę sto jeden.
O. Dzwonek. Dobrze, zatem idźcie do kar- to znaczy do sali sto jeden. Sali z lustrami. Po przerwie spotkamy się, a ja wam powiem, jakie jest wasze zadanie.
A ja dostałam
A więc to są dzieci z klubu Malucha. Poznajcie się. Waszym zadaniem będzie zaopiekować się nimi do godziny osiemnastej. Potem przyjadą po nich rodzice. Jeśli nie będziecie sobie radzić, zawsze możecie do mnie zapukać i zmienić zdanie co do kary. Śmieci czekają, a świat będzie czystszy. I pamiętajcie, i pamiętajcie zrobić wszystko, macie zrobić wszystko, by dzieci były zadowolone z czasu spędzonego z wami, spędzonego z wami i żeby was polubiły, polubiły, polubiły. Dzieci, mam nadzieję, że będziecie grzeczne, tak?
Tak!
Do zobaczenia.
Do widzenia!
Co zrobimy?
Co się z tym robi?
Gdzie kota nie ma, tam myszy harcują. Sama jesteś mysza.
Boże, jak to garnąć? Oni się pozabijają. Dziewczyny, łapcie po jednej. Za co się da. Jest ich tyle, co nas. Wygramy tę wojnę. Dziewczyny, zbiórka, tak nie damy rady. Plan B. Come on.
Można?
O, o. Boże, moje kosmetyki Chanel! Daj spokój, Chanel z Różyckiego. Nieważne, coś z tym trzeba zrobić.
I ja to muszę koniecznie zapisać.
Łapmy je!
Uwaga, uwaga, dzieciaczki, wszystkie mokre rzeczy kładziemy na kaloryferze. Kto będzie pierwszy, ten wygrywa. Dziewczyny wam pomogą. Uwaga, trzy, cztery, start!
Uwaga! Mamy pomysł, pomóżcie nam!
Dobra! Dobra!
Kładziemy!
To teraz my!
Wy, dzieciarnia, wskakujcie na to białe, bo jak nie, to was szczypawki pogryzą. Już je rozkładam.
Ale pamiętajcie, w środku nic wam nie grozi.
Uwaga! A teraz takim kolorem, jakim byście chcieli pomalować panią muzykę. Malujcie nogami, rękami, łokciami, nosami, wszystkim, co się da.
A to co? Co się stało?
Nasi mali artyści zasnęli.
Tym razem nie ja.
Artyści? Dał radę. Nie wierzę.